A więc tak, mamy tutaj taką, powiedzmy, malutką paczkę do rozpakowania. No faktycznie, faktycznie, mega, mega mała jest, nie? A więc widzowie, tak jak mogliście już zauważyć, przyszła do mnie paka, ale naprawdę nie byle jaka paczka. Jakiś czas temu x-kom przysłał mi do testów swoją nową jednostkę gamer. Jeżeli chodzi o sam design pudełka, na mnie robi to mocne wrażenie. Naprawdę jest potężne. Potężny scyzoryk. No i słuchajcie, tym oto sposobem otwieramy. Po pierwsze karton, prawdopodobnie z akcesoriami. Dobra widzowie, mam tą maszynę. To jest serio dobrze zapakowane. Całość prezentuje się tak, ale tu jeszcze nic nie widać. Mamy tu w środku trochę bombli. O niebo lepiej, ale trochę ciemno. Myślę, że przyszła pora, by podłączyć tą bestię. Wydaje mi się, że każdy na to czekał. Klikamy guzik, odpala się. Od razu, nie oszukujmy się, wygląda to o niebo lepiej. Jednostka, którą otrzymałem do testu, jest to x-kom Gamer Hero, czyli jednostka z najnowszej serii Gamer. x-kom postanowił, że dosłownie zmiecie konkurencję i stworzyli jednostki, w których wszystkie podzespoły są nam znane, komputery są bardzo mocne, wydajne i co najważniejsze, nie znajdziemy w nich żadnych podzespołów z czarnej listy. Uważam, że jest to naprawdę słuszny wybór. W moim zestawie znajduje się procesor Intel Core i7 13 generacji, potężna karta graficzna Nvidia RTX 4060 Ti, 32 GB RAMu o taktowaniu 6000 MHz, do tego szybki dysk SSD o pojemności 1 TB, aby komputer chodził szybciej. W tej jednostce nie spotkamy starego dysku HDD. W mojej opinii wizualnie komputer prezentuje się naprawdę przepięknie. Jako osoba, która składała w swoim życiu 3 komputery, daję tutaj certyfikat dobrego złożenia. Ja zapraszam was do linku w opisie, w którym znajdziecie komputer Gamer Hero, a my lecimy do testów w Fortnite. Ej, teraz dopiero zauważyłem. Wiecie, jak tu cicho chodzi? Mój mikrofon nawet tego nie zbiera.
Few minutes later.
W tym wyzwaniu chodzi o to, że będziemy sprawdzali maksymalne osiągi komputera od x-komu i zobaczymy, jak sobie poradzi od najgorszych do najlepszych ustawień. Co każdą eliminację będę zwiększał ustawienia graficzne, a ze mną jest Rafa. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, tutaj ktoś koło mnie lata, stary, więc w razie czego miej to na uwadze. Chyba tu już nie ma nigdzie skrzynek, więc wydaje mi się, że będę bezpieczny.
Ogółem ja musiałem polecieć gdzie indziej, bo mi tam zlecieli, stary. I uważaj, żeby cię nie dojechali.
Ty, ale gdzie ty jesteś? No co za gościu. Ogólnie widzowie, co fraga. Zakrzak ma dawać coraz lepszą grafikę, ja jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądać. Ja bym nie odpuszczał tej AWP, tak szczerze, bo ta AWP może nam się przydać.
Ja myślę, że trzeba to miejsce dojechać. Po prostu musimy tam wjechać na pełnej. Ej, w ogóle jak widzicie, na najniższych mam 240 stałych klatek i dostaję też spam w plecy. Super, kocham to.
Dobra, to ja w takim razie już do ciebie lecę. Zaznacz mi gości, gdzie oni są.
Oni są, wiesz co? Gdzieś koło mnie. No, nawet nie widzę. Na blisko, podchodzi. 33.
Nic się nie przejmuj, ja już tutaj zlatuję i będziesz robił tutaj wymiankę za chwilę.
Widzowie, niech Rafa uratuje, proszę. Podchodzi, podchodzi mnie!
Ja rzuciłem, będzie leżeć, leży.
30 biało! Ja mam tu drugiego, proszę, proszę, proszę! 1 HP, 1... Leży, mamy to! Widzowie, przyszła pora na lepszą grafikę.
Goście do nas strzelają, uważaj, tylko nie wiem skąd znowu.
Zaczniemy od rozdzielczości 3D na maksa. No jak widzicie, już wygląda to o niebo lepiej, a klatki dalej takie same. Okej, XD.
Ej, ile ty masz klatek? Bo ja mam teraz spadki do 75. Mhm.
No tak się składa, że Ja mam stałe 240, <laughs> nawet się nie rusza. Dosłownie 240.
Co ja proponuję, wycofajmy to, bo tu nam goście wchodzą na plecy, na głowę. Tutaj będą za chwilę.
Ej, wiesz co bym teraz chciał? Granaty elektryczne, bo tu mamy łowiska.
Ej, może gdzieś tu będą. Ja sobie zabiorę może jeszcze tą amunicję stąd. Wyjdźmy może tu na górę i będziemy ich trzymać. Mam AWP, jakbym wiedział, gdzie oni są. Dobra, widzę. Ej, prawie dostał.
Gdzie oni w ogóle są, tak dokładniej?
Oni są dokładnie w tamtym boksie, tylko nie wiem, czy oni się renderują tak szczerze jeszcze, bo boks się renderuje, ale ich nie widać.
Wiesz co, ja sobie do ciebie przejdę na spokojnie, pozbieram macy, bo jest totalna kaplica i sobie wtedy w nich wejdziemy.
Będzie kolejny frag zakrzak, więc uwaga, już się tam możesz przymierzać do tego, żeby zmieniać, ale jednak zszedł. No byku, wychodź do góry. 110! 110 gościu dostał, dokładnie tam.
Pięknie, ja tam patrzę. Wychylisz czy nie wychylisz?
Ej, tam gościu zginął, więc tam ich jest trochę więcej. Okej, ja widzę chłopa, trafiamy go. Aj, za wysoko lekko. Powiem ci tyle, oni na pewno tu zjadą tyrolką w dół, więc się przygotuj. Dokładnie w to miejsce.
Ej, dobra, Rafa, oni tu podejdą chyba. To ja myślę, że pójdą w naszą stronę i ich porobimy.
No właśnie, ja się boję tego, że oni się chowają za tym kamieniem i oni wiedzą, gdzie my jesteśmy.
Panowie, wyjdziecie zza tego kamienia? To wy robicie, halo, kto tak gra? Ej, ich jest trzech! Czekaj, oni musieli bota wynająć.
A, oni mają bota, stary.
Ty, boty, boty, boty nam się tu pokazują w rifcie.
No to ja proponuję, kasujemy, kasujemy, będziemy mieli kartę. Mamy kartę.
Powiem tak, szybko poszło.
Okej, założona.
43 osoby do końca meczu. Idziemy polować na kolejne fragi.
Okej, ja zabieram motor i dojeżdżamy kogoś, bo tutaj taki mamy lód, że pasowałoby go wymienić, na przykład na taki medalowy.
Ulepszyć lód i nie tylko lód, tylko grafikę. Bo ja chcę dzisiaj dojść do epickiej. Ej, jest ziomek, jest ziomek, ja go nawalam.
Ej, widzicie go?
Co, 27 dostał?
Dawaj go.
30 biało, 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 1 HP ma. Pompa. 50 biało, nie?
A tu jeszcze ktoś jest? Tak.
Różowy skinek napocony, biało ma.
Dobra, ja już wychodzę, już do ciebie idę.
Schodzi na dół, leży. Gratulacje.
Pięknie, nie wiem, gdzie jest drugi, idę do ciebie.
Ja chłopa dobijam i zwiększam grafikę. Dajemy wszystko na średnie. Okej, i ta gra wygląda dużo ładniej. A FPS dalej 240? Jakim cudem?
Ja w tej chwili mam 105, 121, więc no masz, no zawsze gra na cheatach, można powiedzieć.
Few minutes later.
Ej, wchodzą, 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 uwaga. Tutaj, tutaj jest... A, niepotrzebnie trzymasz, <laughs> jak ja dzwonię.
Sorry, nie wiedziałem, wiesz? Biało, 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 1 HP.
Co oni tu w ogóle zrobili? Oni są dalej nad nami, więc uwaga.
Ja się szybko leczę, jakby coś. Tam jeden miał takiego loła, że to jest hit.
Ej, tego się nie da rozwalić tutaj, ale dymy.
Jesteśmy w lekkiej pułapce. Takiej leciutkiej.
No właśnie nie do końca, bo mamy tu studzienkę gdzieś.
Ej, ja mam czepiaki, gdyby tak im tam... Czekaj. Dobra, daję lepę. Może akurat? Nie, to nie tak. Jakby to rozgryźć teraz?
Ej, a tu nie ma gdzieś studzienki? Gdzieś tu była studzienka, ja z tego co pamiętam. Tak, jest tutaj, dawaj.
No to w takim razie tu dziękujemy. Gdzie my jesteśmy? Aha, tak blisko.
Właśnie mega blisko, ja się zabudowuję. I jest samochód, ktoś jedzie samochodem, dawaj do mojego.
Siadam do bryki. I w ogóle stary, jak ja dawno nie grałem na ustawieniach lepszych niż najgorsze. W sensie ta gra wygląda totalnie inaczej, ale cię zaraz gościu gwiznę.
Ej, tam jest jeszcze dwójka, tam jest jeszcze dwójka na dachu. A, bo to ci.
Dobra, 110 i co?
Rafa, plecy, plecy. Pięknie, Rafa, plecy, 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 plecy. W aucie 14.
Okej, nie odpuszczamy, nie odpuszczamy, nie odpuszczamy, dawaj go Zakrzak.
On jest chyba sam. Ej, dobry jest, uwaga.
Ej, biało, biało, biało.
Ja się tutaj... Ej, co jest?
<laughs> Sorki.
Kolejni podchodzą, uwaga.
Aha, nie mam maców, nie? Świetnie.
Ja tam lepiakuję, szybko powinien leżeć.
Świetnie.
Nie przeze mnie, ale leży. Kolapsuje ziomka, biało. Bomba, 21 na biało. No, chodź tu, byczku, chodź tu. Nawalam do niego. O, o.
Mnie tam nie ma, ja musiałem uciekać, bo nie mam maców, mam 0 maców, stary. Uciekaj stamtąd.
Ja cię kręcę. Jest lipa. Auto, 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 auto. Dobra, biorę jakiś... Nie wiem, czy to jest Hellcat. To wygląda jak Hellcat. Uciekam.
Uciekaj, bo ja naprawdę tak samo mam przypał, stary, ja nie mam... Ja mam 0 maców i tu mogą być goście w tym, więc uwaga.
Ale tam już był taki przypał. Czy ja tam zrobiłem fraga? Chyba nie. Nie, nie wydaje mi się.
Razem mamy 3 fragi, więc 3 razy powinieneś zmieniać. Ja mam dla ciebie medal, proszę bardzo.
Ej, czekaj, 3 razy. To ja jeszcze raz powinienem na to wychodzi. A nie, czekaj, 2 razy. Czekaj, co? Powinienem, czyli widzowie ulepszamy.
Moim zdaniem, no zrobiliśmy 3 fragi, więc 3 razy powinieneś zmienić, a zmieniałeś chyba 2. Bo raz zrobiliśmy 2 fragi naraz.
W takim razie dodajmy sobie odbicie i oświetlenie. I teraz Fortnite będzie miał do tego jeszcze realistyczne odbicia świateł, a kompik dalej naprawdę wyrabia na wysokim levelu.
Ile ty masz FPS-ów teraz? Bo ja mam 60 spadki.
Stary, na naprawdę dużych ustawieniach, z cieniami, z jakimiś odbiciami światła, 180, coś takiego, około.
No to to jest bardzo dobry wynik, no ja mam... No sami możecie zobaczyć, jak to u mnie <laughs> wygląda.
Chyba muszę Rafie pożyczyć komputer, <laughs> tak mi się wydaje.
Ktoś mnie oznaczył, jestem celem. Muszę zebrać sobie trochę skał, bo mam 0.
Ej, widzę tam skrzynkę. Zobaczycie, że w niej będzie duża potka i zielony shotgun. Widzowie, zakład o kebaba możemy zrobić. Dobra, patrzcie na to. Czy miałem rację? No jakby tak się przypatrzeć, no prawie, prawie.
Medalion chyba tutaj się do nas wybiera. Tam od wody gdzieś na dole, oni gdzieś tam na dole będą na 100%.
Ja powiem tak, niech się wybiera, jeżeli chcą go stracić, to zapraszam tu serdecznie. Ja AWP mam przygotowaną. Widzę go? Uwaga, ej, będą mocni. Nie trafiłem.
A czy ty wziąłeś medalion, który ci dałem wcześniej, czy nie?
A jaki ty mi dałeś? Ten... Tak, no mam jeden, mam.
I zobacz, jaka strefa słaba.
110 z AWP.
A który?
Wiesz co? Tamte ziomki właśnie na dole, przy krzaku.
Aha, bo oni gdzieś tutaj są, a ja celuję gdzie indziej.
17 osób do końca? Ej, dobra. Co się dzieje na tych rankedach? Znaczy, my już prawie mamy co? Co ty masz, Rafa, za rangę? Bo ty masz wyższą.
Diamenta, diamenta, tylko chyba trójkę.
No to <laughs> powiem tak, ała. Powiem tak, ała, no powiem. Tak szczerze, wygląda to troszeczkę jak turniej. Ja strasznie dawno nie grałem turnieju i <laughs> nie jestem z nimi zbyt obyty.
Zobacz, jak wiele medali tutaj jest naokoło nas. Ja proponuję wybudować może coś z cegły. Aha, rozwaliłem cegłę, okej.
Przejeżdżają w aucie, rozwalam brykę, 14.
Ej, widzę chłopa. Widzę. I co on robi? Chłopcu zwariowany. Ej, leży.
Mam go na muszce, 110.
Leży tutaj?
Czy my daliśmy dwie AWP w tym samym czasie? Nice.
Zmieniaj grafikę, gościu. <laughs> Zmieniaj grafikę.
<laughs>
Aha, bo ty go dobiłeś. No dobra, to zmieniam.
Tak, no a na co miałem czekać, aż się podniosą? Byku.
Widzowie, dajemy wszystko na wysokie. Ale Rafa, to jest turniej, co się dzieje?
Chyba każdy chce wbić rangę i grać w turnieje, tak jak i my.
Za nami coś? A jest za nami 110 za WP. Tam, biało 14.
Okej, oni przechodzą chyba dalej. No co za gościu, musimy go podjechać zakrzak.
A co jest sam? Ja, czekaj, ja tylko tych... Ja tu mam masę ludzi od strefy biało 14! Padnijcie, że... O ty! Żebym ja się nie wyklepał.
Ej, gościu tutaj dostał, a tam była choinka, nie?
Ja tam kolapsuję, ale strefa fatalna.
Ale mamy haka, to za choinki będziemy chytać.
Dobra, widzowie, ja daję najwyższe ustawienia. Sprawdzimy, jak ta bestia działa na najwyższych. Ej, stary, jest naprawdę git. Ponad 100 klatek.
Mamy haka, nie? Mamy haka? Mamy? Mamy.
Ja nie mam, ja nie mam, ja muszę z buta.
Aha, ty nie masz. O, to powodzenia, ale tu się ślizgaj.
Ej, ja się czuję, jakbym grał w inną grę. Co się dzieje? Ślizgam się, ślizgam się.
Ej, ja jestem w strefie, możesz tutaj gdzieś do mnie iść.
Dobra, spróbuję przejść, byle żebym nie dostał. Mało matca mam strasznie, to jest lipa. Widzowie, przechodzimy, przechodzimy, na razie chill. Ale dymy, ale dymy.
Gościu od strefki idzie, S. No i pięknie! A to nie ty.
Nie, nie, to nie ja. 5 osób do końca, Rafa.
No dostań, bardzo dostał. Przy strefie jest gościu.
Widzę, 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 biało, biało, 30, biało, 14, biało, no leż!
Dostał.
Jak on żyje? Nawalam do niego, 29. Dobra, to jest szok. Leży, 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 leży.
O mnie 83 dostał. Leży.
Dobra, został nam ostatni chłop, bo ten, co ja powaliłem, w sensie on jest powalony. Ja go dobijam, jest kill. Teraz tak, HG, zróbmy to, wygramy.
Chłopie, wszystkie medale za strefą. Nic nie podniosłem z tego wszystkiego. Nie wiem, gdzie jest ostatni.
Na Skybase może? Gdzie on jest? Dobra, no i słuchajcie, wygrywamy challenge. Ja zapraszam was oczywiście do linku w opisie, w którym znajdziecie komputery x-kom Gamer. Wpadajcie do następnego. Cześć!